Hej, hej, z tej strony NoMiCat i witam was na kolejnym odcinku z Chroma Sky dwójeczki. Jest ze mną oczywiście Save.
Hello!
A my witamy się w bardzo podniebnej aranżacji, <laughs> że tak powiem, bo witamy się na dachu naszego głównego budynku. Tak jak widzicie, dokończyłam. Mamy przy okazji jeszcze magazyn na samym szczycie, który już ma w sobie wszystkie itemy, które mieliśmy na dole. Save mówi, że to jest nieporęczne, bo trzeba tutaj latać, ale mam nadzieję, że sobie...
Byś chciał tutaj wzlecieć. W ogóle ty rozwaliłeś całą wyspę. Tam była taka piękna wyspa, teraz jej już... Ałaj.
<laughs> Tak, tutaj ogólnie są piętra.
Nie ma. Cześć.
Tutaj na piętrze mamy nasze rytuały, bo chcę zrobić jedno piętro tylko i wyłącznie z rytuałami i właśnie tutaj mamy nasze rytuały z okultyzmu, które zresztą dzisiaj będziemy używać. Mamy tutaj również lampki w tym filarze, które zapobiegają nam respieniu się mobów, przez co nigdzie tutaj nie trzeba było dawać pochodni.
Dobra.
To bardzo, bardzo fajne akurat.
Ola Boga.
<laughs> No i mamy takie kręte schody, piękne do góry.
Jak wykonane.
Save marudzi, bo trzeba po nich chodzić, wiadomo. <laughs> A tutaj mamy też dokończone małe słoiczki i to akurat wam pokażę z góry.
Oczywiście.
Tutaj mamy trzy dokończone, nasz wither jest zamknięty i działa, o dziwo, bo Save zmienił go troszeczkę i obniżył nasz tutaj, jak to się nazywa w sumie, nasz Fluid Laser Base, przez co uzbierało nam się aż 105 bucketów, więc będziemy mogli sobie też trochę z tą cieczą dzisiaj podziałać. Na szczęście to działa, bo powiem wam, że... Ale tak w sumie głupi błąd, bo działało przez 780 milibucketów, a potem przestało. Więc nie rozumiem trochę tego, no ale jednak jak Save obniżył, to już działa. Co jeszcze...
Ale to nie było tak, że obniżyłem. Ja przez godzinę się męczyłem z tym, co tam może być nie tak.
A, no to tak.
No, to niestety nie było takie a obniżę sobie. Bum, o działa.
No widzicie, no Save się trochę też pomęczył w takim razie.
Niestety. Kurczaczki, czasem trzeba cokolwiek zrobić.
Tak, posiedział trochę, się pomęczył i w końcu naprawił. A tutaj jest nasza farma, która działa i o dziwo nie laguje, ze względu na to, że dałam wszędzie hoppery. Ze względu na to, że chciałam dać te rurki, item pipe'y, ale nie są kompatybilne z doniczkami, więc musiałam podpiąć wszystko pod hoppery. No i tutaj dałam na speedzie jeden hoppery, ze względu na to, że tak jak widzicie, jak się zbiera wszystko, to trochę dużo tych itemów i to trochę nie wyrabia. Można by było jeszcze przyspieszyć te hoppery na środku, na złote, bo nie wyrabiam. Ale dodałam za to dynie, marchewki, ziemniaki i zboże.
Ła, jest wreszcie.
Tak, Save doczekał się tych upragnionych tutaj rzeczy, które są właśnie w tym jednym boksie. Tutaj przy okazji jest śmietniczek, no bo te nasze owoce i warzywa produkują również nasiona, które trafiają do śmietnika, bo nie są nikomu do szczęścia potrzebne. I to chyba w sumie tyle, co zrobiłam. Nie, jeszcze jest jedna rzecz, którą zrobiłam, a mianowicie to, że usunęłam właśnie tą piękną wyspę, o której SafeMod mówi, czyli tutaj teraz mamy pustą wyspę naszą główną, pierwszą, na której się respiliśmy.
No.
No i tutaj nie ma tego cobblestone'owego tworu, bo został usunięty. Przy okazji Save...
Pieca nie ma.
Tak, pieca nie ma, bo chciałam go postawić tam i chciałam zmienić surowce. Dlatego je odpięłam, a Save przyszedł na serwer i mówi, surowce nie działały, więc je podpięłam z powrotem. <laughs>
Naprawiłem, popsułaś, to ja naprawiłem, no to jest bardzo proste, ale dorzuciłem jeszcze wszystko ekstra, ale one i tak nie chodziły i nie chodziłyby, bo to było rozwalone, nie wiem czemu, było jakby od skompresowanego.
Tak, ale... A to nie wiem, może przez przypadek.
Jakby nie chodziło, a tutaj było, tutaj masz 150, 1500 staków podwójnego.
To fajnie.
Przez to wszystko. Czyli jakby on się i tak rozwalił. To mu dałem tutaj jeszcze wyprowadzenie od góry.
No okej, w sensie to nie wiem dlaczego, ale to akurat nie ja popsułam, bo ja widziałam, że tutaj się surowce nie uzupełniają, ale nie wiedziałam dlaczego.
A widzisz, widzisz, i naprawiłem jednak cokolwiek. Ty popsułaś. Ktoś to popsuł, nie ja.
No, ja popsułam tylko tutaj rurki, żeby surowce nie dochodziły, ale tak jak widzicie, SafeMod już zdążył to <laughs> naprawić.
Oczywiście.
No trudno, w sensie zmienię i tak ten system surowcowy, ze względu na to, że na przykład tutaj koper się nie przerabia, albo się nie przerabia totalnie aluminium. Jakby nie wiem dlaczego.
Jak nie, przetwarzają się.
No nie, no popatrz sobie na koper, aluminium masz dwa piętra wyżej.
Tylko musiałem odpiąć stąd.
Te surowce się nie przerabiają. Tak samo emeraldy, kobalt, kwarc. To są surowce, które się po prostu...
A to tylko dołożenie kolejnego tego tutaj.
To są surowce, które się po prostu nie przerabiają, no ale wiesz, jakby te ognie ogólnie lagują i dlatego chciałam to zmienić. Pewnie będziemy się tym zajmować na live'ie. Dzisiaj miał być live i w sumie wczoraj miał być live, ale wyszło na to, że w ogóle w żaden dzień nie było live'a, a my już mamy 5 minut odcinka przez moje gadanie.
Jej!
<laughs> Tak, ale nie wyszło z live'ami. Ale chciałam wam pokazać jedną bardzo ważną rzecz, bo tak jak mówiłam wam w poprzednim odcinku... O, dobra, jesteśmy w Netherze. Tak jak chciałam wam pokazać w poprzednim odcinku, podlecimy sobie teraz do miejsca, W którym jest ta ruda, o której chciałam wam powiedzieć, bo tak one się tutaj respią, tak jak myślałam, trzeba mieć okularki na głowie i tak jak widzieliście, tutaj właśnie się zrespiły na przykład dwie rudy tego bloku, który będziemy potrzebować, nazywa się on Yesium chyba tak. No i tutaj mam waypointy ogólnie pozaznaczane właśnie do tych rud. Tutaj są trzy rudy w tych miejscach właśnie, gdzie mam waypointy. No i to trzeba będzie wykopać specjalnym kilofem. Niestety nie ma tak łatwo, nie da się wykopać zwykłym. Próbowałam, jakby ktoś chciał jeszcze wpaść na genialny pomysł, żeby mi napisać, że się jednak da. Nie, nie da się. <laughs> Owszem, nie da się. No i dobra, będziemy potrzebowali w takim razie kilof i to dokładnie ten tutaj jest, że może właśnie niszczyć to Yesnium Ore i trzeba go stworzyć z Spirit Outnet Pickaxe Heada, który tworzymy za pomocą tych gemów, które już tworzyliśmy zresztą. To są gemy po prostu po robieniu w tym ogniu z diamentów. No tak, jedyne problematyczne teraz jest to, żeby mieć jakieś surowce, to trzeba latać tutaj na górę, brać je i zlatywać na dół, jeśli chcę coś tam przerobić. Ale weźmiemy, zrobimy coś takiego jak właśnie Stable Wormhole, chyba tak. I jeszcze się robi Storage Accessor, chyba tak. I to jest taki bezprzewodowy właśnie połączenie z naszym storage'em, więc to też będziemy robić. Akurat pewnie nie dzisiaj, ale może na live'ie zrobimy, bo to dużo ułatwi nam.
No to się przyda na pewno, bo nie widzę tego latania.
Tak, to latanie góra-dół to naprawdę nie ma sensu aktualnie, ale no póki co musimy sobie tak poradzić. Nie wiem teraz, co się stanie na przykład, jeśli ja zniszczę to wszystko. Bo jakby no, jeśli zniszczylibyśmy te tiery drugie storage'a, no to nie będzie wystarczająco miejsca, żeby te wszystkie itemy magazynować i nie wiem, co się z nimi stanie, czy one pójdą sobie po prostu w eter, czy na przykład one zostaną po prostu zniszczone. Dlatego wolę nie ryzykować, póki właśnie nie znajdziemy jakiegoś lepszego rozwiązania na to wszystko. No i dobra, potrzebujemy nie mamy tego?
Jaja.
Halo.
Potrzebujemy ognia.
Purified Ink potrzebuję, ale to się robi... Mamy to, więc ja wezmę sobie 8 do przerobienia. I potrzebujemy Green Illuminar. Tego potrzebujemy 4. Mamy 4 i potrzebujemy Book and Quill. To też mamy. Dobra, to mamy. To mamy i teraz potrzebujemy ognia. To akurat fakt. Więc lecimy sobie na dół. Nie wiem, czy tego rytuału, który teraz będziemy odprawiać, mamy, czy go nie mamy.
To akurat będziemy musieli sobie zobaczyć, ale tutaj buteleczki się przerobiły, a diamenty? Safe, masz kryształy?
Nie mam? Nie.
Przerobimy pół staka, żeby już nie latać po te kryształki, bo to też nie ma najmniejszego sensu. Dobra, mamy 32 kryształki przerobione, niech ogień się pali. Znaczy, wiesz co, jednym plusem jest to, że tutaj jest dach, a mianowicie nie pada nam na głowę. To jest duży plus.
No i te latające nie będą nam przeszkadzać chyba.
Tak, no raczej nie będą tutaj wlatywać, bo nie będą miały jak. No i dobra, jeszcze tylko ten head do naszego pickaxa. Mamy już wszystko do rytuału aktualnie. To jest ten. Akurat na niego spadłam. No ale dobra, mamy chyba wszystkie rzeczy. Potrzebujemy mieć 5 miejsc w rytuale plus środkowy. To akurat mamy, czyli raz, dwa, trzy. O, zniszczyłam właśnie runę. Jest i safe i z naszą kredą, dobrze.
Jest kreda!
Możemy narysować w takim razie brakujący znak, który zniszczyłam i dać książkę na środek. Ten nasz rytuał aktualnie będzie się wykonywał, a my będziemy mogli przejść do dalszego etapu, czyli do zrobienia tym razem czegoś zupełnie innego, a mianowicie Refined Storage'a, bo chciałabym bardzo zrobić nasz kontroler. Tylko jest jeden mały problem, a mianowicie to, że właśnie musimy się prawdopodobnie pozbyć lateksu z naszej maszyny, a pozbędziemy się go w bardzo prosty sposób, zresztą taki jak widzieliście, czyli robiąc nasze tutaj procesory, bo procesory potrzebują akurat silikonu do tego i sobie zrobimy zwykłe procesory, które wymagają od nas Enriched Iron i naprawdę musimy zrobić ten akcesor, bo takie latanie góra-dół to po prostu masakra. A tak jak widzicie, przez nowe jedzonko ja już mam zielone serduszka, czyli aktualnie mamy już czwartą linię serduszek. Przyszykujmy wszystko do basic procesorów. Zaraz po prostu do Was wrócę. Dobra, ja już tutaj wykonuję, tak jak widzicie, przy okazji wzięłam jeszcze tutaj resztę surowców, które miałam w naszym tutaj storage'u, no po prostu w naszym storage'u, w naszym magazynie i teraz pozbyliśmy się już całego lateksu. Ja przy okazji odwieszę sobie tutaj kredę. Polecimy do naszego storage'a, weźmiemy itemy potrzebne do wykonania naszego kontrolera, z Reinforced Storage'a. Dobra, uff, na szczęście się nie pomyliłam, aż tak, <laughs> przynajmniej.
Jej.
Dobra, bierzemy procesory. Dobra, jeszcze potrzebujemy kory.
Ojej.
Tutaj akurat mamy parę core'ów, bierzemy sobie po jednym i potrzebujemy Block of Quartz Enriched Iron i to akurat musimy zrobić. Na pewno mamy steel, czyli wezmę sobie stack stali i wezmę sobie jeszcze quartz, bo to będziemy potrzebowali. Mamy, to się będzie...
Który to rytuał do połączenia tego,
Do czego? To ci powiem. Ale do połączenia którego?
tej obręczy.
Obręczy już ci mówię, bo Safeik zajmuje się przy okazji właśnie tym automatycznym, żebyśmy mieli automatycznie w odległości i to jest, już ci pokazuję ten.
Weź może po prostu daj no tabliczki i daj jak się po prostu nazywają one. No, mogłoby się przydać.
To by miało sens. To by miało sens, ale podpowiem...
Why?
O, rzuciłeś perłę.
Why?
Ale podpowiem ci, że...
Chciało perłę.
Safe, tylko posłuchaj mnie.
Cóż.
Ten rytuał jest do tego, a ten rytuał jest do tego drugiego.
No.
Ten jest do drugiego.
Dobrze, dobrze.
No, to tyle. Dobra, a my lecimy przerabiać.
Coś muszę robić jeszcze? Czy to się samo?
Co? No jak dasz książkę, no to się samo już zrobi.
Samo zrobi?
Dobra, a my wracamy i tak, tam się już wykonuje, a jeszcze jest jedna rzecz, którą musimy zrobić właśnie z naszą cieczą z Withera. To jest core trzeciego poziomu. Ten core wymaga od nas tak, pink slime ingotów, dimensional shardów i stali. Stal mamy dimensional shardy również. Będziemy tak naprawdę potrzebowali tylko, o nawet tutaj są dimensional shardy. Będziemy tylko i wyłącznie potrzebowali naszych pink slime'ów, a w sumie to sztabek z pink slime'u, bo tego raczej nie mamy. I tym będziemy musieli się zająć, choć... A nie, mamy 6. I teraz idziemy wyciągnąć naszą ciecz z Withera. 3 buckety, w sumie 4, bo jeszcze właśnie nasz kontroler, ale to za chwilkę. Chodźmy zobaczyć jak... A, normalnie będą wyglądać te buckety z tą cieczą. Myślałam, że one będą tak odwrócone do góry nogami, przez to, że właśnie jakby tam, jak ona się tworzyła, to ona była na górze zamiast na dole w maszynie, co nie? Tak jak tutaj macie wodę na dole, to on był na górze. O, i tutaj widzicie, że on jest na górze teraz. I potrzebujemy tak, 2 shardy, 2 sztabki i resztę stali. I to będzie nasz core trzeciego poziomu. Mamy nasz mechanik core tieru trzeciego. Mamy takie 3. Zaraz polecimy jeszcze po te surowce, tylko jeszcze chciałam tutaj dokończyć ten Enrich Iron. Akurat są 4 bloki, więc idealnie. Mamy 4 bloki tego, mamy wszystkie nasze tutaj kory i procesory, więc możemy lecieć na dół i to również wykonać. Potem polecimy sobie po sztabki, te właśnie z naszego Yesium, czy jak ono tam było, ze względu na to, że je też będziemy potrzebowali do kolejnego rytuału, jakim będzie, już wam mówię, nasz Dimensional Mineshaft z właśnie tego, Będziemy potrzebowali pozyskać rudę, którą jest mrok kryształ? Chyba tak, to jest ten do Astrala. Opowiem wam pewną historię, a mianowicie taką, że zapytałam się chłopaków, czyli Sajo po prostu. Zapytałam się, czy oni też mieli taki problem z tym craftingiem z Astrala, żeby go przerobić w tym endzie. Co się okazało, Sajo mi powiedział, że absolutnie nie. Położyli crafting i on instant się przerobił na ten z Astrala. Więc mamy takie podejrzenia, że coś mogło się zepsuć w trakcie, ze względu na to, że ja jeszcze raz testowałam, Sajo również jeszcze raz testował, czy to na pewno nie działa, ale no, co się okazuje, nie, nie działa. Po prostu nie wiemy dlaczego, nie wiemy, co się zacięło albo co się skopało po prostu, więc musicie nam wybaczyć. Prawdopodobnie tego astralowego craftinga pozyskamy od Sajo, albo właśnie jeszcze poczekamy na rok kryształ z tej maszynki, z tego mineshafta, bo tam na pewno on się też da pozyskać po prostu. O nie, wykopałam tą rudę zwykłym kilofem, jak mogłam.
Zapsuj!
Dlaczego to zrobiłam? Zapomniałam. No ale dobra, jak widzicie, mamy <laughs> dwie sztabki będziemy mieli z tego. Przerobię się to na jedną sztabkę, a my potrzebujemy tych sztabek 9. Więc no cóż, muszę polatać i po prostu to poszukać. Safeik zaliczył questa przy okazji z właśnie tym naszym wormholem i z naszym storage akcesorem, więc zaraz będziemy to łączyć. Tylko musicie mi dać chwilę, bo jak widzicie mam trzy rudy, a potrzebuję ich łącznie 9, więc no jeszcze trochę mi zostało tutaj, żeby polatać i ich po prostu poszukać. One się respią, tylko one się respią na dodatek w bardzo małej ilości, to po pierwsze. A po drugie respią się w... Bardzo, bardzo musicie być blisko, żeby one się zrespiły. O, to chciałam powiedzieć. No dobra, to ja latam dalej i wrócimy do safe'a, jak zbiorę już te 9 sztabek. Jak widzicie, poszukiwanie zostało zakończone. Ja mam 7 sztuk. Safe przed chwilą mi zakomunikował, że ma 3 aktualnie, więc zaraz je przepalimy. Będziemy mieli 9 sztabek i to będzie nasz blok, którego mi brakowało. Tutaj macie nasz zużyty kilo. W ogóle on ma tylko 60 durability, przez co strasznie szybko się wyczerpuje. Przy okazji mamy Piglin Head, to akurat śmieszne, no ale mamy, bo pigliny mnie zaczęły atakować. O, i mamy Stable Wormhole i teraz jak ja widziałam, to się to kładzie tutaj.
Link the stable wormhole to this storage actuator. I teraz już powinieneś...
Działa mi.
Tak, i działa, rzeczywiście. Dobra, czyli to
Jej, mamy itemki z daleka.
chyba tyle, tak, bo to się połączyło już z naszym blokiem i tutaj mamy już itemki z daleka. Pytanie, jak daleko? To jest dobre pytanie.
Działa na inne światy.
Działa na inne światy, to znaczy, że to chyba ma nieograniczoną odległość.
Działa.
To świetnie. Ten system nie wymaga w ogóle energii, ani w sumie nic <laughs> tak naprawdę. Wymaga od nas tyle,
Ale cheaterski układ.
<laughs> żebyśmy byli <laughs> i używali.
Ale to jest cheaterskie.
No, trochę tak. A przy okazji jeszcze wystawiłam nasz Rainbow Furnace tutaj i tak jak widzicie, fajnie działa, bo przepala tyle, ile się da mu do piecyka. Czyli jeśli dacie mu stack, to on od razu przepali cały stack. I mamy nasze sztabki, mamy ich 10. Ja potrzebuję tylko tak naprawdę 9, bo tak jak sobie wejdziemy do Dimensional Mineshafta, potrzebujemy Block of Insanium, Outnet Crystal, Book of Binding i Gold i Other Stone. Other Stone, tak. <laughs> Tyle potrzebujemy właśnie.
Pełna profeska. Oko nauczysz się.
Tak, kiedyś się nauczy, żeby nie wracać do systemu po itemy. Ale dobra, co my będziemy potrzebowali? To jest ważne. Iron Ore, Gravel, Insanium Pickaxe i Empty Magic Lamp. Empty Magic Lamp możemy stworzyć już teraz. Mamy Empty Magic Lamp. Proszę bardzo, wykorzystaliśmy naszą jedną sztabkę. Przy okazji stworzymy sobie jeszcze Block of Yesnium, bo to też będzie nam potrzebne. Zrobimy sobie dwa rytuały, zrobimy sobie Foliot Miner i Dimensional Mineshaft. Postawimy to, zobaczymy, jak to działa, czy to w ogóle działa. I będziemy już kończyć ten odcinek, bo już i tak jest wystarczająco długi. A tak a propos, bo ten quest Possessed Enderman, czy jak zwał, tak zwał, zaliczył mi się przez przypadek, tak samo jak z cyklika zaliczył mi się baryl przez przypadek, nie, kask przez przypadek. Ze względu na to, że przenosiłam itemy i po prostu no, niektóre rzeczy tak randomowo się odznaczają, bo tutaj po prostu na przykład potrzebujemy właśnie jakichś rzeczy do naszych rytuałów, to one po prostu się przy okazji wykonują. Niekoniecznie chcę, żeby się wykonały. <laughs> No ale trudno, czasem tak się zdarza. Dobra, potrzebujemy jeszcze ten jeden kryształ do naszego rytuału, tą książeczkę. No ale dobra, jeszcze Otherstone i goldowa sztabka.
Jeszcze więcej mam, czekaj, jeszcze kolejny wyskoczył.
Teraz to jest zabawa lataniem po netherze i szukanie naszych tutaj sztabek Yesnium. <laughs> Przerobimy te dwie książeczki i lecimy odprawiać rytuały. Ja sobie tą książeczkę akurat schowam do naszego plecaka.
Więcej nie mam.
Ten Stable Wormhole w ogóle zachował mi się w ekwipunku, więc ja też sobie go włożę do plecaka, niech on tam będzie. Przy okazji w plecaku jeszcze właśnie mam nasz piecyk z seared bricków i innych takich rzeczy.
No tylko, że prawdopodobnie go postawię tam za surowcami, tylko na razie no trzeba chwilkę poczekać. No dobra, robimy nasze dwa pozostałe rytuały. Zrobimy najpierw Dimensional Mineshaft, to jest najbardziej odpowiednie. To był chyba ten. <laughs> Dobra, mamy to, potrzebujemy jeszcze dwa Sacrificial Bowle, ale to chyba też mamy w systemie. Powinniśmy mieć. I teraz możemy położyć tu wszystkie itemy i odpalić to, proszę bardzo. Teraz będzie się to wykonywać. A Foliot Miner, w sensie wykonamy sobie ten rytuał, pomimo tego, że on raczej nie będzie nam potrzebny, bo to chyba jest stworek, który będzie nam kopał, tak mi się wydaje. I do tego będziemy potrzebowali te oto itemy, gravel, jeszcze nasz Iron Cluster i położenie tego na środek. I tak, to dokładnie potrzebowaliśmy na nasz rytuał. Ten się robi, tamten się robi. Dobra, jest nasza magiczna lampa. A w sumie wiecie co, możemy to zrobić przy okazji, jak robi się tutaj jeszcze nasz rytuał Dielectric. Sobie wpiszemy, mamy te, mamy te, mamy nasze mechanical core'y i jeszcze tal. Włożymy sobie trzy, będziemy mieli trzy Dielectric casingi. Proszę bardzo, mamy Dielectric casingi i potrzebujemy w następnej kolejności zrobić Energizing Orb. Energizing Orb robi się w ten oto sposób. Możemy sobie go zapisać i chyba powinniśmy mieć tak naprawdę wszystkie surowce na zrobienie jego. Dokładnie tak, proszę bardzo, zrobiliśmy kolejną rzecz. I następną rzeczą, która będzie nam potrzebna do zrobienia, do używania w sumie naszego Energizing Orba, to Energizing Rody, które wykonuje się w taki oto sposób i będziemy potrzebowali Energizing Roda Startera, ze względu na to, że tutaj jest ta zakładka tak naprawdę pierwsza, tutaj jest druga, tutaj jest tych zakładek aż 7 takich poziomów, bym powiedziała. No i Basic to jest następca startera. Więc na początku będziemy musieli zrobić dwa takie Energizing Rody, żeby właśnie później zacząć działać z ładowaniem różnych rzeczy, bo właśnie ta maszynka pozwoli nam ładować różne rzeczy, żeby były naelektryzowane i to pozwoli w końcu nam pójść w nasionka, czyli w coś, co naprawdę bardzo długo oczekuję, <laughs> żeby w końcu może się pozbyć właśnie tych surowców, bo każde kable z Integrated niestety lagują, zresztą co widzieliście na pewno po farmie. Dobra, mamy ten Dimensional Mineshaft i postawimy go sobie, żeby przetestować, na jakiej zasadzie on działa. Ja nie mam pojęcia, na jakiej zasadzie on działa. Tutaj, jak widzicie, mogę włożyć właśnie Miner Foliot i to leci. Tutaj ma, jak widzicie, podręczny storage jego, gdzie będzie magazynował rudy. Nie wiem, na ile to wystarczy, nie wiem, czy ten Miner Foliot ma jakiś durability. Durability jego to jest 1000. I tak jak widzicie, wydobywa nam różne rudy. Rudy przy okazji różne kamienie. No i dobra, to na dzisiaj by było tyle. Podłączyliśmy nasz tutaj bezprzewodowe łącze do storage'a. Znaleźliśmy sztabki, które były ukryte pod zasłoną. O, tutaj właśnie safe je wyrzuca. Ma również ich więcej, aż 8. No i tyle. Na dzisiaj to by był już koniec, więc stajmy sobie tak tutaj po dwóch stronach naszego minera. Już jest i ja w tej chwili jeszcze Wam tylko szybciutko przypomnę, że jeśli jesteście tutaj nowi, to zapraszam do subskrybowania mojego kanału, jak również do zasubskrybowania kanału SafeModa. Przy okazji pamiętajcie o tych łapeczkach w górę i komentarzach. Możecie napisać, jaka u Was dzisiaj była pogoda, czy było słonecznie, czy deszczowo, bo teraz to dosyć niepewnie z tą pogodą, ale ja się już z Wami żegnam. Dziękuję Wam, że byliście, dziękuję, że oglądaliście i do zobaczenia następnym razem. Pa, pa!
Pa, pa.